Główny wniosek jest jeden. Integracja nigdzie nie odniosła zamierzonych skutków. Nie odniosła i nie odniesie, bo jest oparta na błędnych założeniach.
Dziś przedstawię Wam parę tragicznych wydarzeń, które miały miejsce z udziałem naszych wschodnich sąsiadów. Jesteście na kanale A To Ciekawe i w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam sytuację, w której to pewien Ukrainiec pchnął nożem jednego z naszych rodaków. Nie zabraknie również analizy dotyczącej tego, jak z problemem agresywnych Ukraińców radzi sobie państwo oraz jak to się przekłada na obciążenie naszych służb. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz o subie i możemy przechodzić do tematu. W ostatnim czasie do sieci trafiła informacja mówiąca o tym, że pewien pijany Ukrainiec ugodził nożem Polaka. Na szczęście cios nie okazał się śmiertelny, ale ta sytuacja pokazuje szerszy problem, z jakim nasz kraj musi się zmagać od początku wojny rosyjsko-ukraińskiej. Od dłuższego czasu nasze służby zmagają się z agresywnymi Ukraińcami, którzy nie potrafią się odnaleźć w nowej rzeczywistości. Wraz z początkiem wojny do Polski przybyło kilka milionów Ukraińców, których nikt nie pytał o dowód czy o kartotekę. Ta pojedyncza, brutalna sytuacja jest tylko wierzchołkiem góry lodowej. Problemu, z którym polskie służby porządkowe zmagają się każdego dnia. To napływ niektórych agresywnych i nieprzystosowanych osób, wobec których państwo pozostaje bierne, pozostawiając nasze społeczeństwo i instytucje same z konsekwencjami tej ogromnej migracji. Nie chodzi o to, żeby generalizować i mówić, że wszyscy tacy są. Większość Ukraińców to ludzie spokojni, którzy chcą normalnie żyć i pracować. Są do nas kulturowo podobni, ale prawda jest taka, że nagły napływ kilku milionów ludzi, bez względu na to skąd są, zawsze wywiera ogromną presję na służby i system. A w tak dużej grupie zawsze znajdzie się pewien procent osób agresywnych i problematycznych. Państwo musi w końcu to dostrzec i zacząć działać, zamiast udawać, że problem nie istnieje. Od początku wojny odsetek przestępstw w Polsce urósł, więc widzimy, że problem jest, a co gorsza, tendencja jest rosnąca. Są do nas kulturowo podobni, natomiast jest wiele kwestii, w których całkowicie się różnimy, jak na przykład podejście do historii. Musicie przyznać, że ten czyn Ukraińców był haniebny. Historia związana z Wołyniem do dziś budzi uzasadnione oburzenie społeczne, zwracając uwagę na to, że ten etap dalej nie jest zamknięty przez brak możliwości dokonania ekshumacji przez nasze służby. To naprawdę przykre, że po tylu latach wiele polskich rodzin wciąż czeka na godny pochówek swoich ojców, matek czy dziadków. Ci ludzie nie mogą odnaleźć spokoju, a ich bliscy nie mają gdzie zapalić znicza. Tymczasem państwo gra kartą Wołynia przy różnych okazjach, ale tak naprawdę nie robi nic, aby naprawdę zamknąć ten bolesny rozdział. Brak zgody na ekshumację to brak szacunku dla ofiar i ich potomków. To przykre, że sprawa jest tak instrumentalnie traktowana, podczas gdy zwykli ludzie wciąż noszą w sercach niezagojoną ranę. Było już o pobiciu przez Ukraińców, a teraz przejdziemy do tematu, który pokazuje, jakie katastrofalne skutki może nieść niekontrolowana imigracja, nawet ludzi z państw podobnych do nas kulturowo.
Doktorem nauk społecznych w dziedzinie właśnie międzykulturowości. Dodatkowo jestem również arabistką. Od kilkunastu lat analizuję procesy integracji kulturowej w całej Europie. Od momentu przybycia imigrantów, poprzez ich procesy legalizacji ich pobytów, aż po zakwaterowanie, pomoc socjalną i po próby integracji ich ze społeczeństwami przyjmującymi. Główny wniosek jest jeden. Integracja nigdzie nie odniosła zamierzonych skutków. Nie odniosła i nie odniesie, bo jest oparta na błędnych założeniach. W zamian za to społeczeństwa przyjmujące w Europie Zachodniej mają wzrost przestępczości, a co za tym idzie, obniżenie poczucia bezpieczeństwa mieszkańców. Mają liczne e, animozje społeczne, a do tego również e, występuje spadek e, dobrobytu i sytuacji materialnej społeczeństw przyjmujących, czyli krótko mówiąc ich zubożenie. Chcę tutaj też zaznaczyć, bo dużo się o tym mówi, że w tym, o czym mówię, w zasadzie nie ma rozróżnienia na imigrantów legalnych i nielegalnych. Szczególnie w momencie, kiedy teraz procedury legalizacji pobytów są bardzo niejasne i często sztucznie przyspieszane. E, także nie ma to większego znaczenia. Patrząc też na to, że zarówno Unia Europejska, a tym bardziej Polska, nie ma środków do tego, aby, aby na przykład prześwietlić przeszłość przybywających do nas ludzi, która niejednokrotnie może okazać się przeszłością kryminalną. Chcę też tutaj powiedzieć, że nie jesteśmy przez nikogo zmanipulowani. Mamy własny rozum i potrafimy sami wyciągać wnioski. I na pewno nie staramy się siać paniki wśród Suwalczan, a jedynie powiedzieć o możliwych skutkach powstania Centrum Integracji Cudzoziemców w Suwałkach.
Zorganizowana grupa przestępcza, w której skład wchodziło czterech Ukraińców, zajmowała się porywaniem, torturowaniem i wymuszaniem okupu od rodziny ofiary w postaci kryptowalut. Co ciekawe, na celownik brali sobie głównie cudzoziemców. Może byli zazdrośni, że ktoś też przyjechał do Polski. To oczywiście żarcik, aczkolwiek pokazuje to, że w naszym społeczeństwie wraz z napływem imigrantów wzrósł również wskaźnik przestępstw, i to tych najgorszych. Porywanie, przetrzymywanie w nieludzkich warunkach to są rzeczy, które w Polsce miały miejsce w latach dziewięćdziesiątych. Ostatni głośny przypadek który mógłby przypominać ten z lipca tego roku, miał miejsce siedem lat temu. To właśnie takie przypadki mrożą krew w żyłach i dobitnie pokazują, jak niebezpieczny może być niekontrolowany napływ ludzi. To nie jest abstrakcyjne zagrożenie, tylko realny problem, który już tu jest. Tego typu zdarzenia powinny być dla nas jasnym sygnałem ostrzegawczym. Możemy się również zastanowić, jak to wygląda od strony czysto ekonomicznej. Od początku wojny procent P K B urósł o dwa i siedem dziesiątych procent względem poprzedniego roku, co pokazuje, że nie wszyscy Ukraińcy to darmozjady siedzące na zasiłku, tylko ludzie, którzy rzeczywiście chcą pracować. Warto wspomnieć o branży, w której pracowników brakowało, a lukę wypełnili ludzie ze wschodu. Mowa tu o budownictwie. Ukraińcy stanowili większość zagranicznych pracowników w polskim budownictwie. Ponad czterysta pięćdziesiąt tysięcy osób zatrudnionych tylko w tej branży, co było możliwe dzięki deficytowi rąk do pracy i elastyczności Ukraińców. Na koniec można powiedzieć, że przestępstwa, niezależnie od koloru skóry i narodowości, trzeba piętnować. Nie możemy wrzucać wszystkich do jednego worka. Potrzebujemy jasnych zasad, które pozwolą nam korzystać z pracy tych, którzy wspierają naszą gospodarkę, a jednocześnie chronić Polaków przed tymi, którzy przynoszą zagrożenie. Jednak patrząc na nastroje społeczne w Polsce oraz podejście polskich lub inaczej polskojęzycznych polityków do sprawy, niestety lepiej nie będzie. Wielu ludzi zaczyna zauważać kolorowe lata dziewięćdziesiąte, ulice miast się zmieniają, a przestępczość wzrasta. Policji brakuje, bo przecież nikt za takie pieniądze nie chce się wystawiać na pośmiewisko. Jak brakuje policji, to oczywiste jest, że myszy harcują. Przyzwyczailiśmy się do tego, że w Polsce jest względnie bezpiecznie, jednak musimy pamiętać, że rzeczywistość za sprawą polskich polityków zaczęła się zmieniać. Niesamowite jest to, że przyklepują nam jeszcze nielegalnych imigrantów z Afryki, jednocześnie nie mając żadnego rozwiązania dla zwiększającej się już przestępczości. Pocieszające jest to, że za dekadę być może nowi goście nauczą się, jak żyje się w polskim społeczeństwie. Od tego przecież będą centra integracji cudzoziemców. Oczywiście żartuję. Już pewnie myśleliście, że mnie całkiem odkleiło. Przez to, że oglądam T V P, żebyście wy nie musieli. Ludzie, którzy mieli się zintegrować, to już to zrobili, a cała reszta, która nie szanuje obyczajów panujących w Polsce, powinna zostać wydalona. Niestety, ale nie stać nas na to, żeby utrzymywać ich nawet w więzieniach. Osobiście widzę, że żaden pan w ładnie skrojonym garniturku nie ma zielonego pojęcia, jak sobie w przyszłości radzić z coraz to bardziej narastającą przestępczością. A wy co o tym wszystkim sądzicie? Uważacie, że powinniśmy dalej przyjmować w sposób niekontrolowany Ukraińców do naszego kraju? Czy może warto by było wprowadzić jakieś procedury weryfikacyjne, które sprawdzałyby ich kartoteki? I koniecznie podzielcie się też swoimi doświadczeniami, jakie mieliście z Ukraińcami. Czekam na wasze historie w sekcji komentarzy. Byliście na kanale A to Ciekawe. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz o subie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku.